To jest mazurek różano-kajmakowy, upieczony przez jedną z pań, która przyniosła go do fundacji Senior w Koronie, po to, żeby trafił do potrzebującego seniora na wielkanocny stół. Ta piękna akcja nazywa się Babka dla Dziadka. Chodzi w tym o to, żeby przynosząc takiej domowej roboty ciasta, dać samotnym, potrzebującym starszym ludziom namiastkę świąt.
Ja upiekłam babki z serkiem mascarpone.
Co jest najpiękniejszego w pomaganiu?
Wydaje mi się, że uśmiech tej drugiej osoby. Tak, to najbardziej cieszy. Super pomysł, że te ciasto można upiec, bo myślę, że jak ja bym była takim samotnym seniorem, to też bym się ucieszyła z domowych wypieków, które ktoś dla mnie zrobił.
Trochę chyba inaczej wtedy wyglądają święta.
No pewnie, wtedy są takie domowe.
Przywieźliśmy serniki.
Własnej roboty?
Własnej roboty, tak jeszcze pieczone po pracy, więc jeszcze prawdopodobnie są ciepłe. Uważamy, że należy pomagać sobie nawzajem w ogóle jako bliźni bliźniemu, a ponieważ tutaj mamy po sąsiedzku Fundację Senior w Koronie, także zapoczątkowaliśmy dopiero w zeszłym roku przynoszenie ciast i tak chcemy, żeby to już zostało naszą rodzinną tradycją.
A komu najbardziej lubisz pomagać?
Rodzinie i starszym osobom.
Panie Konradzie, Senior w Koronie to jest fundacja, która powstała podczas pandemii, ale pandemia się skończyła, wy działacie dalej w piękny sposób. Co robicie teraz dla wspaniałych seniorów?
Tak, wracając do korzeni, to właśnie w trakcie pandemii, no wiadomo, zaczęło się od tego, że te starsze osoby nie mogły wychodzić z domu, chcieliśmy im dostarczać posiłki ze względu na te obostrzenia w trakcie pandemii. Natomiast podczas dostaw, podczas tej akcji całej zauważyliśmy, że wiele osób żyje w skrajnym ubóstwie, w wieloletnich niedostatkach, są samotne, nie mogą samodzielnie chociażby zejść po schodach, zrobić zakupów. I w ten sposób ta akcja na początku powiązana z COVID-em zamieniła się w fundacji w taką stałą pomoc starszym osobom. Cotygodniowa dostawa produktów żywnościowych. Poza tym prowadzimy podzielnię 75+, w której każda osoba, która skończyła 75 lat, i to jest w tym wypadku jedyny warunek, może przyjść i poczęstować się również pieczywem, warzywami, owocami, wszystkim tym, co mamy dostępne, ale również wziąć ubrania, buty.
Spędzić z nami nawet czas, po prostu usiąść na kawę, porozmawiać, zjeść ciastko. I również prowadzimy akcje remontowe.
I teraz nadchodzą święta wielkanocne i też zbieracie, żeby tym seniorom było trochę łatwiej, żeby mieli tę namiastkę świąt.
Na Wielkanoc tak, staramy się zapewnić tym osobom poczucie przynależności i również zachować jakiś taki podstawowy klimat świąt. Dlatego stąd tutaj mamy te ciasta wielkanocne, mamy pisanki, to wszystko będziemy im rozwozić.
Jak seniorzy reagują na Państwa odwiedziny?
Na odwiedziny w ogóle niezależnie od okoliczności seniorzy reagują bardzo dobrze. Są sytuacje, że rzucają się wolontariuszom na ramiona z płaczem, że oni pragną tego kontaktu. Natomiast też warto zwrócić uwagę, że my zajmujemy się osobami samotnymi, osamotnionymi lub w trudnej sytuacji rodzinnej. Także to są osoby, które łakną kontaktu. One tego pragną, one tego potrzebują, muszą z kimś mieć zachowane relacje, czuć się również potrzebnymi i wiedzieć, że ktoś o nich pamięta.
Czyli rozumiem, że jak jedziecie z takim ciastem na Wielkanoc, to pewnie wielu z nich proponuje, zrobię herbaty, może zjecie ze mną ciastko.
Proponuję to za mało powiedziane. Czasami wręcz wymagają, żeby do nich dołączyć, żeby porozmawiać, bo to nie jest tylko kwestia dostarczenia posiłku, dostarczenia ciasta. To jest głównie kwestia samotności i potrzeby kontaktu z drugim człowiekiem.
Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do udziału w takich akcjach i przy okazji zachęcamy też do tego, żeby po świętach nie marnować jedzenia. Funkcjonują jadłodzielnie, do których można zawsze zanieść po świętach jedzenie ze świątecznego stołu, opisać z datą, opisać skład tego jedzenia i naprawdę osoby w potrzebie korzystają z takich jadłodzielni, naprawdę tego potrzebują.